Ta, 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 ta. Już tylko dwa tysiące metrów. Fut, fitów, kuźwa, stóp.
No to nie.
Spoko, bugi, e, spoko, Bager.
To jest... Wiesz, ty masz długie nogi, to powinno ci jakoś szybko to iść, a nie, kurde.
Ale mówiłem, że mój kostek się już zmęczył, kuźwa, no. Ja zrobię przerwę, niech odpocznie.
Ej, to jest złota skrzynka.
No otwórz ją, bo tam są jakieś skarby.
Łe, gówno, ci powiem. Rurka do oddychania jest.
O.
No takiej głębokości na pewno się przyda.
To jest akurat fajne. A można kopać pod wodą.
Kuźwa, życie mi ubywa.
Tak? Od rurki?
Nie, bo za głęboko byłem i z-, bez powietrza. Ech, ech.
A. Tylko nie zgiń, to jest masakrycznie daleko.
No nie zgiń.
Spoko, że mam bieganie też jakoś tam szybko przebiegnie, nie?
Da, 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 da. Jezus Maria, jak to jest w cholerę daleko.
Boguś, spójrz na wodę, bo kurde...
Spoko, jeszcze trochę i, i, i się spuszczę.
Ją ogarniesz.
Ma odciski na odciskach, kuźwa, już teraz.
Ah!
<laughs>
Bager, a ty powiedz mi, sprawdzałeś, czy możesz latać pod wodą?
Nie.
Możesz latać, czy nie sprawdzałeś?
Nie mogę latać.
Łe, kaszanka ci powiem. Jesteś bezużyteczny.
Koszanka! Jesteś bezuty-, bezużyteczny.
Dobra. Jest to jakiś tunel gdzieś, gdzie wy wsadziliście? O, tutaj widzę coś.
Boogie schodzi ten, a ja sobie pływam. Biorę tą rurkę.
O, słyszę murzyna, jak drilluje coś tutaj. O, meteoryt.
Jak grilluję.
Grilluje pod ziemią.
Tylko, tylko, Bager, nie rozwalaj piasku, bo jak rozwalisz ten piasek, co tu mam z prawej, to, to ten, to woda będzie lecieć.
I know. Spadł, zacznie spadać.
No, trzeba się dokopać do miejsca, gdzie piachu nie ma.
A gdzie jest mój drill, kuźwa? No tutaj.
Idę do was, panowie, bo tutaj już naprawdę nie ma tych szarków. Wszystkie wytępiłem.
Nie, tu już w prawo, tu już w prawo trzeba iść.
Ej, ja mam, mam tą rurkę do oddychania, to mogę sobie chodzić pod wodą.
Możesz?
Znaczy, powoli ubywa powietrze. Zobacz, sobie stoję.
Wo-, wo-, wolniej.
No. Znaczy wolniej.
Nie, Bager, Bager, do góry teraz trzeba trochę.
Tak.
No.
O, no, trafiliśmy na kobalt.
Idę do was. Zabiłem wszystkie rekiny.
Jak trafiliśmy na kobalt, to możemy go sobie powydobywać.
Eee, już się nam nie przydaje raczej do niczego. To jest znowu piasek, więc trzeba w dół zapewne.
Jak to nie? Mamy go trochę.
To jest tunel jakiś chyba pod nami, czy nie? A nie, to nie jest tunel. Nie w tą stronę idzie drzewo.
Junior, gdzie ty jesteś?
Tu koło was. Jo, gdzie wy kopiecie?
Chyba żebyśmy robili taką magię, że na przykład idzie jeden, a drugi od razu za, pod, podmija blotki, te klocki. Już tak z Rejkenem robiliśmy raz.
No, było to.
Że jeden drillował, a drugi podmijał kloki, klocki, kuźwa.
Nie, czekaj, podmienialiśmy... Nie! Ściany zabierałem. Ty klocki, a ja ścianę.
Tak, Bager.
Kuźwa, tuszę się. Wody, uwaga, woda.
Co jest?
Eee, byśmy nam to oświecić coś, co? Może?
Światło brakuje, no.
Może nie jest, to trzy, wszędzie czarny jest.
Ale to teraz co, do góry trzeba kopać? Czy gdzie wy kopiecie? Czemu wy kopiecie w prawo?
Chwila, tylko spuszczę tą wodę trochę. Bo nic nie widzę.
To jaki plan dokładnie? Boogie Gana, jaki masz plan,
Do
A musimy iść
master?
góry.
cały czas w prawo. Do końca, nie? Czy w tym miejscu zrobimy ten cały spuszczenie?
No tak, żeby cała woda spłynęła z tego, z tego, z tego. E...
No to chcesz dać na samym końcu? Czy w połowie gdzieś tak?
Tak, tylko... Nie, no tak, żeby, bo te, ono tam się na samym końcu. Leć do końca w prawo.
No to mówiłem wcześniej w prawo.
Ją.
Ale nie chciałeś.
Światło dam, chwila.
Szybciej panowie, dobra, każdy swój poziom kopie. Który ko poziom wybieracie?
Dobra, ja, ja górny.
Ja na dole.
To środkowy.
A!
I spadliśmy. <laughs> I plan poszedł się rypać.
Dam światło, chwila.
Dobra, ja środkową kostkę.
To ja na dole.
<laughs> Ktoś środkową, <laughs> kuźwa, nie, nie wyrabia.
<laughs> Sorry. <laughs>
Zajebiste oświetlenie mamy, panowie.
To już się kończy plansza.
To my dobrze kopiemy?
No, już się kamera nie przesuwa, więc jesteśmy na samym końcu.
No, mi też.
Ja się zdziwiłem, czemu tak dziwnie to wygląda wszystko.
<laughs>
<laughs>
Dziwne uczucie, nie? Bo cały czas jest na środku wszystko, teraz.
No.
Przesuwamy się w prawo maksymalnie.
Ciekawe, czy na przykład jak wyjdziemy poza planszę, czy zepsujemy grę. To jest tak
Czy...
<laughs> Nie da się wyjść.
jak na przykład jak to było w tym I T Crowd. Jeśli wpiszesz w Google Google, to jesteś w stanie zepsuć internet.
<laughs>
<laughs> Nie, to
O, ten typ
To co, to teraz...
strzelisz w tą stronę.
długosków. To może jeden kopie ktoś w dół, a ktoś do góry, co?
Tylko to trzeba uważać właśnie.
Gdzie tutaj w tym miejscu kopać?
No. O, z, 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 nie, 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 zostaw to. Nie, bo tam woda będzie lecieć. Albo to się zablokuje. Przygotuj się ktoś, żeby tutaj zablokować na górze.
Dobra, jestem gotowy. Czekaj, nie...
Z, zablo- z, zbuduj to tutaj nad moją głową. O właśnie, no.
Dobra, jestem gotowy. Co szybko, nie? <laughs>
No, a będzie woda leciała, młody, wiesz? Wiecie co, to ja sobie zrobię równoległy tunel do tego. O, jest woda, widzę, widziałem wodę. Chwila, ja się wcześniej, chwila, ja się wcześniej dorwię do tego.
Tak, jest woda.
No, dawaj.
Gotowi?
A czekaj, bo tu jest dziura.
Dobra, jest, okej. Spotkaliśmy.
Okej, tylko że to jest jeden. Przydałoby się może ze dwa, co?
No, to zrób obok.
Jestem gotowy, Boogie. Się podepnę pod ściankę. Albo nie. Nie! Puść, puść mnie, Boogie! Spadaj!
Nie, młodego ktoś kuźwa wyciągnie z tego piasku.
No co ja ci poradzę?
<laughs>
Ja pierdolę, byśmy mieli ofiarę już.
Stanąłem na Bogusia fryzurze, nie mogę wyjść.
Ja mówiłem, że za dużo żelu włożył, kuźwa. Nie dość, że się wszystko od tego odbija, to kuźwa nawet nie idzie tego przywiercić.
Nie? Masakra.
Idzie slime do was jakiś kuźwa dziwny.
Ten...
Z kaskiem.
To ten, co tak, ten, co tak śmiesznie mówi. A poza tym strasznie kiepsko was słyszę, bo Ania komputer włączyła.
O kurde.
<laughs>
Ola, kuźwa.
Masakra.
Ulubiona strona Ani Retty.
Uwaga, bo to zaraz... Rejken, gotowy jesteś? Jesteś gotowy?
Tak, jestem gotowy, jestem gotowy. Dawaj.
Czemu to się zablokowało? Dobra.
Mamy podwójną dziurkę.
Mamy podwójną. Teraz trzeba...
Chwilę, ja w tym miejscu trochę spuszczam, e, żeby tej wody tam było w tym miejscu.
Niestety...
Zrobimy jeszcze jeden Boogie? Potrójną?
Nie, chyba potrójny? Dobra, niech będzie.
Kuźwa.
Ja cię rozwalę to.
Mania rozmiaru dużego.
Uwaga, Boogie, uważaj, giniesz!
Okej.
A!
Dawaj, jestem gotowy, jestem gotowy.
Czemu zalewacie mi cały czas, co? Gnoje.
Dobra, dobra.
O, ostatnia, ostatnia.
Okej, młody, podmieniaj.
Yeah!
Jej. Pięknie.
<laughs> Mistrzostwo.
To co, dajemy tutaj po tej stronie tunel, czy gdzieś od razu równolegle do tego?
Nie, może troszkę bardziej na środku.
Gdzie tutaj? Tu gdzie jest?
O, powiedz.
Tu w dół.
No tu gdzie stoi Rejken. O tu. Na dwa czy na trzy?
Trzy.
Dobra, ja na trzy, kuźwa. Ja jadę...
No to ja kopię lewy.
To, to środkowy, kuźwa. Nie...
To kto robi, który? Ja jadę po prawej.
Ja robię prawy. To środkowy
Nie, to,
Lewy.
musi być.
to ja środkowy.
Wow!
<laughs> I tak, kuźwa, Bager, powiedziałeś, powiedziałeś prawy przed chwilą.
Daj ci światło. Daję ci światło, dobra, ja dam.
No ale dajemy czadu. Jej, bitches.
Słyszę jakiegoś ślimaka.
O, no. Leci, Zordon.
Nam się tunel skurczył teraz do dwóch.
No tak, tylko że jak ja tu zacznę budować, to kopać, to...
Fuck, mamy wodę tutaj, trzeba ją spuścić jakąś. A, a, a.
Okej, zabiłem.
Jej!
No.
No, tak czy jak zaraz spuścimy tą wodę. A ta woda się może skończyć w oceanie, czy nie?
Chyba nie.
W sensie co?
Czy woda w oceanie się kończy?
Ehm, według mnie się nie kończy, bo ja już kiedyś próbowałem coś podobnego zrobić, tylko chyba Wojtuś napisał, że się kończy, ale nie wiem.
Nie, mi się zdaje, że się nie kończy.
Chyba zapewne jest jakiś kurek albo coś. Się jakoś wyłączy.
Mi serce podpowiada, że się nie kończy.
<laughs>
Nie kończąca się woda, tak jak w Minecrafcie, co? O kuźwa, zaraz się utopię.
Kopię, ja kopię lewe. Ty idziemy, kurde, jak burza.
Nieźle, nie? Kuźwa, co to było?
O! Coś zabiliśmy przypadkiem.
Dżdżownica, ale już nie żyje.
Jak tam panowie u was z, z powietrzem?
No, u mnie tak...
Właśnie się właśnie kończy, ale nie mogę się... No ja pierdolę.
Musimy ją spuścić jakoś w bok. We, weź Boogie kop tutaj w le, po lewej stronie.
O, chyba srebro jest.
<laughs> Czekajcie, jakieś światło by się przydało, bo...
No, rzuciłem, rzuciłem.
Uff.
Tu jest kawałeczek powietrza. O, ja.
Tak, tak, włączyłem myszkę super ekstra szybką.
Ja kuźwa idę niż fabryka przez ten kobol.
A czemu my robimy jakieś ten dwa, dwa T?
Tutaj spuszczam.
Okej, dobra. Jest good.
Ja pierdolę, takiej fabryki to jeszcze nikt nie widział.
<laughs>
Mogli profesjonalnie to robić, kuźwa.
<laughs>
Gdzie ja w realu znajdę taki metric drill? Żebyśmy na przykład zrobili jakiś tunel łączący Wielką Brytanię z Polską na przykład. Pół dnia.
Dla pociągów.
Ale po cholerę
I to jeszcze
Dla jakichś
no.
więcej czasu pijąc piwo.
szybkich pociągów.
Kuźwa pobierał opłaty później, postawił jakąś bramkę z jednej i z drugiej strony.
A jak? I bylibyśmy miliarderami. Miliarderami.
Złoto, panowie!
O, złoto.
Czekajcie, bo ja tego drilla schowałem. Ale się spuścimy teraz.
Uhu, bitches, jesteśmy tutaj znowu.
Jej!
Kuźwa.
Kto zginął?
Wow!
Ja zginąłem.
Bager.
Nawet nie wiem od czego.
A dlaczego?
Nie wiem.
Ej, czekaj, bo tu...
Armored Skeleton mnie zabił.
Ja byłem przekonany, że to jest Boogie, a to jest koleś jakiś. <laughs>
O, zajebiście wręcz kuźwa. No, dajcie kuźwa spokój.
Eee,
Fuck sake. <laughs> Zginąłem.
sam zostałem.
Aha.
Ty durny nietoperz. Ty masz Boogie bomby.
No właśnie będę z nimi trochę...
Trzeba zrobić tak, że właśnie na przykład jeden kopie, a dwóch go broniło coś.
Jej!
Ej, panowie, tu mamy bazę przecież między, tak, niedaleko. Tam trzeba ustawić spawn point. Bager, słyszałeś?
No.
No. <laughs>
Kuźwa, zginąłem.
Wiecie co, tu jest sporo tego bydła. Ja tak stoję w miejscu.
Kop w dół, kuźwa.
W, tak, kop w dół, zaraz mnie zakopią żywcem.
<laughs> Dajesz radę.
Zakop od góry.
Okej, wybiłem.
Zablokuj wejście od góry.
Ja nic nie mówię, ale wybiłem wszystko.
Jesteś dzielny. Majo, jak, jesteś, jesteś dzielny jak majonez.
Ja nawet nie wiem, co mnie zabiło, kuźwa, i kiedy nawet.
Dzielne jak <laughs> majonez.
Jak kisiel, kuźwa.
Kurde, ja właściwie to mogę u pielęgniarki całe życie całe.
A ja też to mogę.
Fuck! Jeszcze jakiś ten durny atakuje, atakuje mnie.
Więc tak o, Rejken trzy i pół tysiąca, Bager pięć tysięcy. O, właśnie Rejken chyba.
Chyba więcej.
A, wyprzedziłem go! <laughs>
<laughs>
<laughs> Kurwa, Bager.
Lame.
Dobry Steve.
Bager i ten twój top speed.
Mój się jaka lama.
Idę do pielęgniarki.
Wiesz, że ja nawet nie mogę biegać, znaczy latać bezpiecznie, bo kuźwa cały czas lata coś.
Jezu, jakieś banda mnie jakaś pederastów atakuje.
Banda złodziei szkockich decydentów.
<laughs> Decydentów.
Alkoholików.
Bager, doganiam cię.
Fuck you. Tak, zobaczysz sobie goni, to kuźwa, zaczniesz uciekać w drugą stronę, mówię ci.
No dawaj, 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 dawaj.
Pewnie ci goni to, co mnie goniło prędzej.
No. <laughs>
<laughs>
Wow! Tu są jacyś łucznicy mnie atakują.
Przyjaciele, zapytaj się o drogę do piekła.
Tak. Ja drogę znam, w dół.
Może znają skróty.
O, znalazłem latającą wyspę.
Jak to znalazłeś? Tą, co już wcześniej znaleźliśmy?
O, poleciałem tak wysoko do góry. No.
To się tak daleko wspiąłeś.
Eee, to...
No. <laughs>
Ej, ja się widzę, Bartek, że cię kurwa goni tutaj coś. <laughs>
No, zabrałem kilka ze sobą. Na pamiątkę, kuźwa, Bugiemu nosa. Słyszałeś takie yy?
Dobra, to
No, słyszałem to.
Co to było, kuźwa?
Nie wiem.
ten flaber taki z, ze śmieszną gębą.
Ale on jest mocny, kuźwa.
Eee.
Mam taki super miecz, on kuźwa tyle wytrzymał.
Twardziel, kuźwa. Jest kolejny.
No to jeszcze jest jeden. Jeszcze jeden plujący kuźwa. Pomóż mi, co? Ojej.
Baza? Nie, jeszcze nie baza.
No jest nasza baza taka tymczasowa, w której nigdy nie żyliśmy.
A no tak! Po cholerę my to wykopaliśmy, to nie wiem.
Robiliśmy wiele rzeczy niepotrzebnych w tej grze.
A no, też prawda.
<laughs>
Antena, która i tak nigdy nie sięgała dobrych kanałów.
No, bo telewizji Trwam nie było.
No.
Ogólnie zmienili sygnał z tego, z analogowego na cyfrowy i co? Mieliśmy zły dekoder.
Teraz, I teraz mamy ojca, ojca, ojca dyrektora w cyfrowej jakości. Tak samo kiepskiej.
Mm. W H D, kuźwa. Wszystkie pryszcze widać.
<laughs>
Nie, do ojca dyrektora mówimy.
Ale dobrze, przynajmniej możemy się modlić.
Żona myśli, że to oni.
<clears throat> Gwiazda!
Gwiazda, nosisz ją w sobie.
Świeci nad nami.
<laughs> Oj, oj.
Co, ja wyciągnę sobie...
Gdzie wy jesteście? dwa tysiące stóp ktoś widzę. Tylko że obydwa, obydwa jesteście bardzo blisko siebie.
No, to ja z bagerem walczę. dziewiętnaście, czterdzieści osiem, critical.
A Rejken idzie przed nami, wszystko rozwala, a ja po prostu bezpiecznie idę. On traci życie. <laughs>
Ja mam full życia, więc okej.
Tak, to dobry jesteś.
Ja byłem u pielęgniarki.
No, dacie kuźwa spokój, jeszcze tysiąc sześćset.
Ja nic nie mówię, ale mi się kończą torcze. Macie jakieś tam torcze?
No, a nie masz żelu i tego, drewna?
Ja mam... E...
Mamy żel chyba. Dziś widziałem, miałem żel.
Dobra, sobie robię spawn point w
Kurwa, nie,
No.
tym miejscu.
kuźwa, nie mam już.
Ja robię pierwszy po prawej, to jest...
Czas kuźwa jest case.
To jest moje łóżko.
Dobra, zamknij drzwi.
Które wziąłeś łóżko?
Ja wziąłem te środkowe.
No to wziąłem ostatnie.
No chyba nie ma znaczenia, co?
No właściwie chyba. Chyba nie. Ją, ją, ją.
Wow, prawie spadłem w jakąś kurwa przepaść.
Ją.
Wiecie co, boysy, bo ja tu kopałem kawałek. Jak będziecie lecieć w dół,
No.
To szukać... Sprawdza, czy jest grawitacja okej.
to musicie... To musicie ten, pamiętajcie, że tu woda będzie lecieć w dół, więc musicie zrobić ścianki tego korytarza. Pamiętajcie, że jest na trzy szerokie, ale ten, ale, ale muszą być ścianki tego wszystkiego.
Aha. Dobrze, że nam powiedzieli, żeby zabrać jakieś surowce z bazy, wiesz?
Ścianki muszą być. <clears throat> No.
No to przecież tutaj macie na dole pełno.
Piasek.
Fuck.
Czym, czym, czymkolwiek.
<clears throat>
Ja pierdolę, ci nie wszystko wziąłem.
Czekajcie, ja się muszę napić, bo kurde gdzieś w gardle zasło.
A właśnie, picie. Już prawie się ciepło robiło.
Whisky.
Eee.
Magic!
Gejem nie, gejem nie jestem, ale na randki z Jackiem Danielsa to uwielbiam chodzić.
Co z bager robisz?
Wszelkie spotkania.
No chwila, bo chcę tutaj zrobić to odpowiednio, żeby tutaj trzy, żeby leciało od razu w ten. E, W, w lewo.
Zabiję te latające.
Alright. Alright. Ale co my tu mamy? To mi niepotrzebne.
Szkuźwa, to będzie woda roboty, żeby to wszystko zrobić.
No.
No to...
Będzie fuj roboty.
<laughs>
Ale nie będzie woda leciała, a przecież woda się nie rozpływa tutaj jak w Minecrafcie.
No.
Ona będzie spadała w dół, bezpośrednio.
Sądzisz?
No.
Może zrobić test jakiegoś małego.
Nie, ona się nie będzie rozpływała po bokach.
A jak będzie, to co?
To wanić to kuźwa. Mamy drugi ocean po drugiej stronie.
No, <laughs> dokładnie.
<laughs>
Ja, czarny.
Ej, Boogie.
Czemu to jest takie wąskie? Prawie się zabiłem.
Wow, coś leci tu.
O!
Boogie, ja zabiję to coś na dole. Kuźwa, albo nie. <laughs> Macie bombę?
Mam.
To rzućcie bombę.
Eee.
Fuck.
Rzucić bombę?
O, zaraz ginę. Cztery życia mi zostało. Wow. Co to kuźwa było?
Komuś uratowałem życie?
Bag... Mnie rozwaliło. <laughs> I bagera.
Flaming Arrow, ja się spadam, a nagle...
Co to było do kurwy?
Nie wiem.
Ale spoko, Bager. Spoko, Bager.
Boguś, podoba mi się twój y, pomysł na ten cały kuźwa tunel.
No co, martwisz się?
Mogliśmy sobie puścić jakiegoś jeziorka sobie, albo stawiku, kałuży nawet.
<laughs>
Nie, bo kuźwa ma manię wielkości, muszę sobie ocean wymyślić.
No jestem czarny, kurwa, co?
Kurwa, nie umiem wyjść z tej dziury.
I widzisz, jeszcze z nim muszę kuźwa grać, ja nie, bo nie umiem z dziury wyjść. To jak włożyłeś tam, że nie umiesz wyjąć, kuźwa, co?
<laughs> Wpadłem z
Dokładnie.
Chowałeś się, zabłądziłeś kuźwa jakoś?
łatwością, a.
Chłopie, jak nie wiesz, jakie są konsekwencje wkładania, to nie wkładaj, nie?
To masz dzieci, kuźwa.
No też.
<laughs>
<laughs>
A nie wkładasz na prawo i lewo, nie? I jeszcze po kątach.
Czekajcie, bo czekajcie, wiecie co, bo ja wracam. <laughs> Nie ma do czego.
Nie ma do czego.
Wszystko zjedliście. <laughs>
To ja ostatnio słyszałem, e, kuźwa, kto zablokował to? E, dwa różne rozwinięcia skrótu A T M. Wiecie, co znaczy po angielsku A T M?
Automatic machine.
Automated Teller Machine.
No.
A jeszcze jest e, wersja związana z porno. Chcecie wiedzieć?
Czyli? No.
Ass to mouth.
O, fuj.
<laughs> Okej, dobra, skumałem.
A T M! <laughs>
O kurde, no sponiewierałeś mnie.
<laughs>
<laughs>
Może akurat szukałem rozwinięcia e, tego skrótu i chyba wpadłem na Urban Dictionary albo coś w tym stylu.
Całkiem przypadkowo.
I tam było właśnie wytłumaczenie tego.